15, piąteczka. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start. 100, lewy max. 300, lewy 5 dziury, uwaga. Do prawy max. 150, prawy max. 250, szykana. 150, prawy hak, najedź szeroko, wąsko na wyjściu z uwagą. 50, wygrodzenie. Za wygrodzeniem lewy 90. 50, lewy 4 plus długi. Do lewy max. Krótka prawy 4, zacisk, syf, uwaga, mega uwaga. 100, lewy 5. 250, lewy 90, syf, wąsko, wąskie wejście. Jeszcze, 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 jeszcze. 150, lewy 2, nie ciąć, wąsko, z uwagą na wyjściu. 150 na szczycie lewy max. 150, lewy 6, ciąć z uwagą, z mega uwagą. 80, prawy 5, do lewy max, hamowanie, prawy 90. 80, lewy 4, nie ciąć długi. Do prawy max. 250, lewy 3 plus, nie ciąć, hamowanie do prawy 1, nie ciąć wąsko, mega wąsko, nie ciąć. 50, prawy 5, nie ciąć. 100, prawy 5. 150 za szczytem, hamowanie prawy 90 za znakiem. 50, trzymaj lewą do prawy 2. Śliska partia, duże krawężniki. Krótka lewy po kuli. I lewy 2 ciąć. Ślisko.
50 szczyt. 100. Trzymaj prawą do lewy 4, hamowanie prawy 2, mega syf z uwagą, duży syf. 150 lewy 4 szeroko. 200 lewy 2, najedź szeroko. Do prawy nawrót na prosto, nie ciąć, mega dziura. Lewy 90 nie wypuszczaj. 200 prawy nawrót. 200 lewy 90 na zajezdnię dziury. Uwaga na zakręcie kolejny. Lewy 4 do prawy wypuść. Lekkie cięcie. 200 lewy 90 krawężnik, duży krawężnik, uwaga. 200 do lotnej. Super, dziękuję bardzo. Koło 4,22.